Dobra, może nagram coś kozackiego. Siema ludzie i zwierzęta. Uuu, to było niezłe. A i ty mały hejterze, jestem Aduś, to jest kolejny odcinek konsultanta. Ty, jak w końcu udało mi się ustawić, żeby te pioruny było jakoś ładnie, ładnie widać. Ale grubo. Grubo, grubo. Gdyby nie te chmury, to by lepiej było to widać. Ale w ogóle ładnie. Na razie ten na początku był taki kozacki, taki kot. Kocur. O, ten był jeszcze taki ładny. Szczerze? Na telefonie lepiej. Grubo, grubo. Kurczę, że nie mam drona. <laughs> I byłoby po dronie dzisiaj. A czekaj, czy ja mogę jakoś w to ingerować? Coś tu ustawiać? Coś tu niby mogę. To coś da? Nie, tu w ogóle ich nie widać. Dobra, nie grzebiemy nic. Te światła mnie trochę denerwują. Wow. Nie, musimy dać maksymalnie światła. O, tu jest przybliżenie nawet. A jak tak zrobimy? Tak jest ładnie. Fajnie, fajnie, fajnie.